Poprzedni tydzień przejdzie do historii, bo oto Polak Robert Lewandowski w meczu na szczycie niemieckiej Bundesligi aż pięć razy trafił do bramki Wolfsburga. To wszystko zajęło mu tylko dziewięć minut. Media na całym świecie rozpływają się nad reprezentantem Polski, natomiast my przypomnimy wam, kto jeszcze dokonał tej sztuki w dwudziestym pierwszym wieku w najlepszych europejskich ligach. Zacznijmy chronologicznie. Rok dwa tysiące drugi. Na Santiago Bernabeu przyjeżdża Las Palmas, a królewscy aplikują im aż siedem bramek. Na niebie jedna gwiazda lśni bardziej od pozostałych. Fernando Morientes w pięćdziesiąt dziewięć minut pięciokrotnie trafia do bramki przeciwnika. Występ idealny? No prawie, bo po drodze Hiszpan zmarnował rzut karny. Długo, bo aż siedem lat przyszło nam czekać na kolejnego pentatrika. W Premier League pięć goli w jednym meczu strzelało aż ośmiu piłkarzy, ale w dwudziestym pierwszym wieku udało się to tylko dwójce, Defoe i Dimitarowi Berbatowowi. Ten pierwszy swój sukces osiągnął w pojedynku z Wigan Athletic, które było tylko tłem dla świetnie dysponowanych wtedy kogutów. Tottenham zwyciężył w dwa tysiące dziewiątym roku aż dziewięć do jednego. Anglik ze swoimi pięcioma bramkami wyrobił się w zaledwie trzydzieści sześć minut. Niemalże dokładnie rok po osiągnięciu Defoe na powtórkę zdecydował się wspomniany wcześniej Berbatov. Bułgar poprowadził Manchester United do wygranej siedem jeden z Blackburn Rovers. Pamiętacie rok dwa tysiące dwunasty i popis Messiego w meczu z Bayerem Leverkusen? W godzinę Leo skompletował pięć bramek i odprawił aptekarzy z powrotem do Niemiec. Argentyńczyk był pierwszym zawodnikiem, który strzelił pięć bramek w jednym meczu na poziomie Champions League.
Never quite breathtaking in their execution.
Pod koniec dwa tysiące dwunastego roku do głosu doszedł Radamel Falcao i w barwach Atletico strzelił pięć bramek Deportivo La Coruña. Rojiblancos zwyciężyli wtedy sześć do zera. Podobnie jak we wtorkowy wieczór, czas na akcent polsko-niemiecki. Znany Niemiec z Opola, Miro Klose, również może pochwalić się pentatrikiem. Nie zdołał jednak osiągnąć go u szczytu swojej kariery, a dopiero w barwach Lazio Rzym, gdy w końcówce sezonu dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym stołeczni ograli sześć do zera Bolonię. To pierwszy taki wyczyn w Serie A od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Do grona strzelców pięciu bramek w meczu Ligi Mistrzów dołączył w dwa tysiące czternastym roku Luiz Adriano. Warto nadmienić, że dwie z nich były efektem dobrze wykonanych rzutów karnych. Czas na zdobycie pięciu goli w meczu wyjazdowym. Tej sztuki dokonał pod koniec listopada dwa tysiące czternastego roku Brazylijczyk Carlos Eduardo. W ten sposób poprowadził swój zespół z Nicei do wygranej siedem do dwóch nad zespołem Guingamp. Uwinął się dość szybko, bo w pięćdziesiąt trzy minuty.
Skoro był Messi, musi też być Cristiano Ronaldo. Portugalczyk pięć goli ustrzelił całkiem niedawno, bo dwa tygodnie temu. Real rozbił Espanyol sześć do zera, a Ronaldo na listę strzelców wpisywał się między siódmą a osiemdziesiątą minutą gry. Najlepszy piłkarz globu roku dwa tysiące czternastego w kwietniu pięć razy dziurawił też siatkę Granady. Wtedy do tego wyczynu potrzebował tylko sześćdziesięciu minut, a Real wygrał dziewięć do jednego, sprawiając świąteczny prezent swoim kibicom. To tyle na dziś. Napiszcie proszę w komentarzach, który z tych pentatrików wydaje wam się najbardziej spektakularny, oczywiście poza tym ustrzelonym przez Roberta Lewandowskiego. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie Strefę Futbolu, by nie przegapić kolejnych. Do usłyszenia.